Prosimy teraz o zabranie głosu pana Ryszarda Hordyńskiego, dyrektora do spraw strategii i komunikacji Huawei Polska, partnera głównego rankingu.
Dzień dobry. Szanowny Panie Ministrze, Szanowni Państwo Rektorzy, Szanowni Państwo Profesorowie, wszyscy goście. Jest mi niezmiernie miło i jest dla mnie ogromny zaszczyt, że mogę tutaj powiedzieć kilka słów do Państwa. Przede wszystkim chciałem oczywiście gratulować wszystkim wygranym, wszystkim zwycięzcom. Jest mi także niezmiernie miło, że moja uczelnia, czyli Politechnika Warszawska, otrzymała szereg wyróżnień, szczególnie mój wydział, czyli matematyki i informatyki, więc serdeczne gratulacje jeszcze raz dla wszystkich. Gratulacje także dla Fundacji Perspektywy i dla tego, co robicie, bo to jest świetna robota. Chciałem powiedzieć kilka słów, dlaczego uważamy, że ten ranking z punktu widzenia biznesowego jest bardzo ważny. Po pierwsze, wszyscy wiemy, że żyjemy w czasach, w których gospodarka oparta na wiedzy nabiera ogromnego znaczenia i w związku z tym będzie potrzeba szeregu dobrze wykształconych absolwentów w różnych kierunkach. Po drugie, pandemia chyba wszystkim nam pokazała, jak ważne są procesy związane z cyfryzacją, z digitalizacją i jak wielu kompetencji nam brakuje jako społeczeństwu. I wiemy także z różnych badań, że zarówno w Polsce, jak i w całej Europie będzie brakowało szeregu absolwentów, w szczególności kierunków technicznych, ale nie tylko. A trzecia rzecz ważna także jest taka, że już dzisiaj wiemy, że około 60% dzieci, które uczęszczają do szkół podstawowych, będzie pracowało w zawodach, których jeszcze dzisiaj nie ma. Co oznacza, że uczelnie, właśnie szkolnictwo wyższe nabierze jeszcze większego znaczenia i przed nim są ogromne wyzwania. Dlatego ten ranking jest ważny. A dlaczego my tu jesteśmy, jeszcze chciałem trzy słowa powiedzieć. Po pierwsze, jako młoda firma, która działa dopiero 30 lat, staramy się wszędzie na świecie, gdzie działamy, a działamy w 170 krajach, dzielić wiedzą i dostarczać nasze rozwiązania, ale także pokazywać, jak to może działać. Więc dla nas to jest bardzo ważne. Druga sprawa jest taka, że w Europie jesteśmy od 16 lat, współpracujemy już ze 130 uczelniami, z tego z kilkoma w Polsce, na przykład z Politechniką Warszawską, z Akademią Leona Koźmińskiego, z Uniwersytetem Łódzkim, z Politechniką Poznańską i z szeregiem innych uczelni. I zainwestowaliśmy w tą współpracę w Europie około miliarda euro. A trzecia rzecz, jest dla nas bardzo ważna, żeby tu w Polsce właśnie pojawiało się jak najwięcej absolwentów wysokich uczelni, bo tu mamy swoją siedzibę na Europę Środkowo-Wschodnią i zależy nam oczywiście, żeby polscy studenci i studenci, którzy będą się kształcili w Polsce, byli jak najlepiej wykształceni. Dziękuję bardzo, jeszcze raz gratuluję wszystkim zwycięzcom.
Bardzo dziękujemy, panie dyrektorze.